Weselne abecadło D J-a Głośnego.
Witajcie w dzisiejszym odcinku Weselnego Abecadła R jak repertuar weselny. Moi drodzy, jesteśmy dzisiaj Dwór Korona Karkonoszy w Sosnówce koło Karpacza. Bardzo piękne i klimatyczne miejsce. Jest zima, ale dzisiaj na termometrze piętnaście stopni. Nie możemy doczekać się już sezonu weselnego, który rusza pełną parą w kwietniu, ale przed nami jeszcze kilka odcinków Weselnego Abecadła. Często pytacie w zapytaniach mailowych, jaką muzykę prezentujesz na weselach. I tak naprawdę odpowiedź jest bardzo prosta, bo prezentuję taką muzykę, jaką sobie zażyczycie. Brzmi to bardzo ogólnie, ale już staram się wam wytłumaczyć, jak to naprawdę jest. Każdy D J profesjonalny posiada kilka tysięcy utworów w swojej bibliotece muzycznej. Na weselu prezentuje się między sto a sto pięćdziesiąt utworów, w zależności ile przerw jest przewidzianych danego dnia, jakie atrakcje przewidujecie lub po prostu jak długo wasze wesele ma trwać. Czyli, moi kochani, wysyłanie list utworów, które posiadają około trzystu na przykład numerów, mija się z celem, bo i tak żaden D J nie jest w stanie ich zaprezentować w trakcie wesela. Co do repertuaru. Ten repertuar jest ustalany zawsze z wami. Otrzymujecie ode mnie cztery tygodnie przed weselem specjalną ankietę, w której znajdują się pytania na temat waszych gustów muzycznych. Jednym z pytań jest również to, czy na waszym weselu ma się pojawić gatunek muzyki zwanej disco polo. Możecie wybrać tak, nie, w minimalnym zakresie lub nie chcę tego słyszeć ani minuty. Eee, ja, biorąc pod uwagę wasze wytyczne z tej ankiety, ale również przeprowadzam z wami rozmowy, e, weryfikuję sobie to potem, co to się ma wydarzyć na parkiecie już waszego najważniejszego dnia. Często też przyjmuję od par młodych listę dwudziestu, trzydziestu, czasami maksymalnie czterdziestu utworów, które chcecie usłyszeć na swoim weselu, tak zwane must have'y. No i wplatam je gdzieś tam między bloki muzyczne. Natomiast jedna rada jest dla was taka, abyście nie starali się narzucać D J-owi swojego stylu muzycznego, abyście nie wysyłali tych list, które zawierają po sto, dwieście, trzysta utworów i jeszcze, co gorsza, nie proponowali kolejności, w jakiej D J ma te numery prezentować. To w ogóle odpada. Natomiast e, oczywiście są tacy D J-e, którzy powiedzą na przykład bez disco polo nie ma wesela. E, no i wówczas, e, jeżeli wy w tym gatunku nie gustujecie, no to powinniście rozglądnąć się za kimś innym.
E, jak jeszcze możecie wybrać na przykład D J-a pod względem tego, jaki prezentuje repertuar? E, ostatnio stało się bardzo modne prezentowanie list muzycznych na Spotify lub na YouTube. E, jeżeli chodzi o mnie, również taka lista na Spotify istnieje. Tam, e, z wielkim przemyśleniem, i spędziłem trochę godzin nad tym, e, sformułowałem listę o około dwustu numerów, które grywam często, ale nie zawsze, bo tych numerów mam ponad cztery tysiące, więc jest z czego wybierać, ale te dwieście utworów, które tam zobaczycie, jest takim przekrojem muzycznym, który gdzieś się pojawia przez te ostatnie kilka lat na, na weselach, które, e, prowadzę. Jeżeli ustalacie już naprawdę listę dla D J-a, e, to weźcie pod uwagę tak naprawdę, że, e, w waszej rodzinie, e, są i starsze jednostki, i bardzo młode osoby. I warto, aby na tej liście znalazły się utwory dla każdej grupy wiekowej. Jeżeli one się nie znajdą, to podejrzewam, że każdy dobry D J i tak nie zapomni, e, zagrać czegoś specjalnego dla, e, waszych babci i dziadków, a, a również zagra jakiś utwór, e, dla najmłodszych i to wcale nie muszą być kaczuchy, wierzcie mi. Jeżeli chodzi o D J-ów weselnych, to, e, oczywiście każdy z nas jest na tyle, mam nadzieję, profesjonalnym zawodnikiem, że jeżeli nie przygotujecie żadnej listy i powiecie, słuchaj, e, chciałbym, abyś te wesele poprowadził najlepiej tak, jak potrafisz, aby wszyscy goście wyszli zadowoleni i bawili się przez cały wieczór. I to jest dla nas okej. Nie potrzebujemy tak naprawdę od was żadnych list, żadnych wskazówek, chyba że faktycznie jest coś niestandardowego, e, w waszych głowach, co chcielibyście przekazać, wtedy oczywiście powiedzcie. Natomiast w innym przypadku naprawdę sobie poradzimy. E, sto osób, sto pięćdziesiąt, dwieście to są takie wesela, które najczęściej prowadzimy. Na dzisiaj akurat u Kasi Łarka mamy sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy osoby, a, i, ale mamy wspaniałą atmosferę, wspaniałą salę i na pewno będzie fajnie dzisiaj, e, tutaj z nimi przebywać. Także jeżeli chodzi o repertuar D J-a weselnego, mam nadzieję, że temat wyczerpałem. Gdyby jednak, e, okazało się inaczej, zapraszam Was do kontaktu mailowego lub telefonicznego. My dzisiaj działamy. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.